Minęła godzina piętnasta, czas na newsy prosto ze studia Radia eska Wrocław. W programie powiemy między innymi o piwnej nocy saunowej, promocji Witaj Szkoło, a także o porannych zajęciach aquaerobiku. Michał Studenny, zapraszam.
Jest to kolejna z nocy saunowych organizowanych w naszym saunarium, tym razem o tematyce piwnej. Przykładowo mogę podać, że będą to takie ceremonie jak chmielowa bomba czy małe piwko. Dodatkowo nasza strefa gastronomii przygotowała przekąski dla naszych klientów. No i oczywiście z racji na tematykę całej nocy saunowej będzie również przewidziana degustacja piw.
Zajęcia rozpoczynają się o godzinie siódmej rano. Następnie mamy kolejną turę zajęć o ósmej i dziewiątej. Co to będą za zajęcia? E, hydrocycling, aqua aerobic, aqua fat burner, to bardzo modne ostatnio, e, i aqua power stick. Serdecznie zapraszam na zajęcia aqua fitness w godzinach porannych. Kornel Kępiński.
Witaj Szkoło jest to oferta dla naszych najmłodszych gości, dla dzieci od trzech do dwunastu lat. Jest to propozycja pobytu trzygodzinnego w cenie dwunastu złotych. Dodatkowo przy wydaniu piętnastu złotych w strefie gastronomii każde dziecko otrzyma od nas e, autorski zeszyt aquaparku, do tego kolorowankę i napój. Atrakcje w ten weekend, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia, to jest Dzień Zumby od godziny jedenastej do godziny szesnastej, co pół godziny. Dodatkowo trzydziestego pierwszego sierpnia i pierwszego września będzie u nas takie urządzenie o nazwie Blink. Jest to urządzenie weryfikujące koncentrację, e, i koordynację ruchów.
O, proszę, wejście mamy, widzicie? To jest nietypowa sytuacja, proszę bardzo. No, Wołoćko i Staniak z Kasią Pawlak na sto cztery i dziewięć F M, Duck Sauce, już za chwilkę przed wami także konkurs Mocny Przedmiot Pożądania. My tutaj mamy takich gości, dlatego troszeczkę się zagadaliśmy z nimi, nie mogliśmy wam tego wszystkiego powiedzieć. To są goście z wrocławskiego Aquaparku, jeżeli tam czasami jesteście, to możecie także ich napotkać i wtedy też będziecie musieli odpowiadać na ich trudne pytania.
Oni Mają kamerę, a my nie.
Właśnie, mamy radio. Radio jest fajniejsze zdecydowanie. Dobrze, przywitaliśmy się. Pamiętajcie o tym, że już za chwilkę kolejny konkurs z, z nagrodami w Esce na sto cztery i dziewięć F M. Uff!
Można, można. Tak właśnie to się wszystko robi. Maciek Stajniak.
Dziękuję bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania.
Do roboty!
Oczywiście, że skocznia Małysz. No i turbo. Sauny też są fajne.
Te bicze wodne. Najlepsza atrakcja.
Ja polecam wszystkie ślizgawki!
Zjeżdżalnie głównie, a szczególnie Algida.
Zjeżdżalnia. Zjeżdżalnia, skocznia. Jest ekstra.
Zjeżdżalnia i fala. Y, y, tamte pomarańczowe rura. No i solanka.
W naszym programie czas na konkurs, w którym do wygrania są zaproszenia do Aquaparku Wrocław, ale również mamy dla Was z Kasią składanki S K Summer City dwa tysiące trzynaście.
A dostaniecie je, jeżeli odpowiecie poprawnie na pytanie, jak nazywała się nasza wakacyjna eskowa zabawa, gdzie przez dwa miesiące jeździliśmy, odwiedzaliśmy różne miejsca, bawiliśmy się razem z wami.
Poprawne odpowiedzi nadsyłacie na adres konkurs małpa aquapark kropka wroc kropka p l. Powodzenia! Nasz dzisiejszy odcinek, podobnie jak wakacje, dobiegł już końca. Oglądajcie nas w kolejnym odcinku. Dzień dobry, Aquapark. Zapraszam.